Nic się nie stało. Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie. Wojciech Łasut jeszcze raz. Prezentację poprowadzimy razem z profesorem Dariuszem. Ja chciałem tutaj, że tak powiem, troszeczkę pochwalić się w tym, co się w Multiporze zmieniło, jak się to w ostatnim czasie działało, a więc trochę ułatwiłem sobie zadanie, bo przygotowałem prezentację z takim filmikiem. A po tej mojej części prezentacyjnej poproszę w ramach tutaj naszej współpracy z Politechniką Opolską oraz Politechniką Bydgoską, poproszę pana profesora Dariusza Bajno o przedstawienie, że tak powiem, badań, które z tymi ośrodkami robimy w temacie Multipora, w temacie co się dzieje względem wilgotności na właśnie tym styku Multipor-ściana. O, może za daleko. A więc jeżeli chodzi o sam Multipor, co się zmieniło? Zmieniliśmy barwy z żółtych na zielone, idąc w stronę ekologii. Staramy się być zeroemisyjni, jeżeli chodzi o produkcję tego materiału. No ale też jakby mówimy o tym trwałości i bezpieczeństwie ścian, a więc te nasze doświadczenie z roku na rok rośnie. W tej chwili to jest już czternaście lat w Polsce, tysiąc siedemset zrealizowanych różnego typu obiektów. W zeszłym roku to było tysiąc czterysta, a więc ta, ta ilość też się zmienia. siedemdziesiąt cztery tysiące metrów sześciennych budowanego materiału. Gdybyśmy to przemnożyli, czy tam porównali do średniej grubości ocieplenia dwunastu centymetrów, wyszłoby, że to jest już sześćset tysięcy metrów kwadratowych ścian, które udało się ocieplić naszym materiałem. No to taki krótki, krótki film o naszych realizacjach na Śląsku. Możemy troszkę podgłośnić?
Świata takiej efektywnej budowy dojechaliśmy na budynek bardzo zacny, zabytkowy, wieża ciśnień w Zabrzu z roku tysiąc dziewięćset dziewiątego, w którym to powstała i została ocieplona niedawno w ramach rewitalizacji naszymi płytami Multipor. Marek, pamiętasz, ile tych płyt tutaj zaaplikowaliśmy? Jakie to były ilości?
Z tego co pamiętam, około pięciu tirów, około stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu palet.
I to była grubość szesnaście centymetrów.
Tak jest, tak jest.
Ta wieża ciśnień bardzo okazała z zewnątrz, ma również piękny blask w środku, została bardzo ładnie odrestaurowana. No i generalnie można powiedzieć, że w Zabrzu mieliśmy tych obiektów więcej docieplonych Multiporem. Co jeszcze, Marku, było?
Łaźnia łańcuszkowa na obiekcie Królowa Luiza, sztolnia Królowa Luiza. W kolejnym etapie tej sztolni wykonane docieplenia pozostałych jeszcze obiektów, które zostały zrewitalizowane.
Mówiąc o obiektach zabytkowych, Multipor świetnie się nam rozwija. Jest to materiał, który już ma tradycję również na rynku polskim, czyli jest w pełni bezpieczny w zastosowaniu, paroprzepuszczalny, no i przede wszystkim niepalny.
No jak widać, w różnych miejscach te nasze obiekty się znajdują.
W ramach różnych naszych wojaży po budowach dzisiaj dotarliśmy do Pyskowic na dworzec kolejowy. I co tutaj się dzieje?
To jest przebudowa starego dworca kolejowego z termomodernizacją. Z tego dworca będzie stworzony obiekt kultury na zlecenie gminy Pyskowice. Obiekt stał nieczynny kilkanaście lat. Jest w, w opiece konserwatorskiej. Dlatego w celu termomodernizacji no, zaprojektowano ocieplenie materiałem Multipor. Od środka grubość dwadzieścia centymetrów, wyprawa tynkiem trzystonowym, pokryty farbami.
A to jest stosunkowo duży obiekt. Ile tu poszło mniej więcej metrów kwadratowych Multipora?
Tu poszło ponad tysiąc metrów.
No to naprawdę, naprawdę sporo.
Wszystko grubość dwadzieścia.
Wspominał Pan, że przy obiektach zabytkowych no bardzo ważne jest utrzymanie tej elewacji zewnętrznej. No i tu też część jakby musiała być, że tak powiem, dorobiona przez firmę ręcznie tych górnych ścianek, tak? Żeby zachować całość elewacji ładnej.
Tak, tak. Ten rysunek architektoniczny starego obiektu, ale tylko częściowo, bo reszta będzie odnawiana, rekonstruowana w następnym etapie, jaki zleci gmina. Po okresie przyklejenia tego zabudowania, kiedy nastają upały, no jest od razu odczuwalna nawet przed zakryciem siatką różnica w temperaturze, czyli izolacyjność działa, tak? Potem na pewno przełoży na, na koszty zużycia energii. Ja myślę, że będzie też duży komfort wewnątrz mikrośrodowiska, niektórzy tak to, to mówią, że nie będzie tak zwanego termosu właśnie przez tą paroprzepuszczalność, bo to czuć, że, że te ściany jednak oddychają.
Przypomnijmy, że nasze płyty Multipor mają gęstość objętościową średnio około sto kilogramów na metr sześcienny. Lambda tego materiału to jest zero zero czterdzieści. Docieplając nimi budynki od środka poprawiamy zdecydowanie izolacyjność. No, czyli zdecydowanie bardzo dobry materiał, w pełni mineralny, paroprzepuszczalny, no, dający właśnie szansę takim budynkom, żeby mogły funkcjonować nowocześnie przy zachowaniu zabytkowej elewacji na zewnątrz. Także podsumowując, nasz materiał świetnie się sprawdza w tego typu obiektach. Zapraszam wszystkich konserwatorów zabytków, wszystkich zajmujących się tematem do kontaktu z nami, z naszymi doradcami, również z panem Markiem tutaj w rejonie, w rejonie Śląska. Jeżeli macie jakiś obiekt, który przechodzi rewitalizację, trzeba go docieplić, trzeba go odnowić, tak żeby elewacja została właśnie taka ładna jak tutaj. Można to ocieplić od wewnątrz płytami Multipor.
Zapraszamy.
Także to się dzieje cały czas. Ja tu sobie trochę ułatwiłem tym filmikiem pracę. Kolejny obiekt, teraz najświeższy, który byłem teraz przed konferencją E K I R, to jest w Czechowicach Dziedzicach, dom rekorekcyjny, też z tysiąc dziewięćset piątego roku budynek, dwa tysiące dwieście metrów kwadratowych, które teraz jest, jest ocieplanych. Tu jest taki ciekawy element, bo bardzo często jest tak, że mamy taką odkrywkę ściany, gdzie mamy, że tak powiem, nierówne cegły i próbujemy od razu to ocieplić naszymi płytami. Prawidłowo należy zrobić, że tak powiem, najpierw wyrównanie tynkiem cementowo-wapiennym i dopiero wtedy przykleić płyty i wykończyć, wykończyć całość. Tu mówiłem o tym, o tej zmianie barwy, o tym, że chcemy być zeroemisyjni, to się zmienia, zmieniło się też opakowanie, folia bardziej transparentna, to też jest folia bardziej, bardziej ekologiczna. No i te proste wykonanie, że tak powiem, naszych szczegółów, czy samego przyklejenia płyt pozwala na to, że jest to bardzo przyjemny system, jeżeli chodzi o aplikację. Tu kawałeczek ściany, no i jeszcze często stosujemy go również docieplając glify okienne w starych budynkach, wymieniając właśnie stolarkę okienną, też trzeba te miejsca jakoś dobrze zabezpieczyć. W międzyczasie zapraszam już profesora Dariusza, który tutaj przejmie pałeczkę i powie o naszych, o naszych badaniach. A ja Państwu bardzo dziękuję, zapraszam na nasze stoisko.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, dziękuję za taki miły, radosny akcent <laughs> z uśmiechem. Pan doktor dużo wyrozumiałości ma. Mam, mam niewiele czasu, ale postaram się, postaram się parę słów powiedzieć raczej o badaniach. Tak? Zajmuję się obliczeniami, jeżeli chodzi między innymi cieplno-wilgotnościowymi różnego rodzaju przegród. Dwa poprzednie referaty, które były przed przerwą tą obiadową, były bardzo ciekawe. Myślę, że się w tą tematykę wpiszę trochę, aczkolwiek bardzo, bardzo skrótowo. Na razie nie chcę się wyświetlić, a raczej opierałem swoją prezentację na pokazie. W pierwszej kolejności chciałbym przypomnieć osobom, które kiedykolwiek mnie wysłuchały tutaj na konferencji E K I R dwa tysiące dwudziestego pierwszego chyba, czy dwadzieścia, dwadzieścia jeden, gdzie omawiałem zachowanie się pewnych przegród historycznych już po kilku latach eksploatacji po dociepleniu wewnętrznym. Przez obliczenia symulacyjne no, wskazują nam pewien tok myślenia i pewie, przewidujemy pewną trwałość, no niestety tego nie mamy w praktyce potwierdzonych. Stąd też podjąłem się dwóch, to znaczy większej ilości badań, ale dwóch takich zasadniczych. Jednym obiekcie pochodzącym z tysiąc osiemset trzydziestego roku, który w dwa tysiące dziewiętnastym roku, będę do wyobraźni Państwa przemawiał, który w dwa tysiące dziewiętnastym roku został docieplony od środka płytami Multipor grubości dziesięć centymetrów, na zaprawach również multiporowskich.
O, mamy, tak, może, może ja już mogę przerzucać, tak? Może tak, zanim jeszcze dojdę do tego ocieplenia, proszę Państwa, takie widoki są dosyć częste, zresztą tutaj moi przedmówcy też o tym wspominali. Docieplenie od środka, zresztą tak samo jak i od zewnątrz, powinno zawierać detale, powinno być, rozpatrywać kompleksowo cały problem docieplanych przegród, nie tylko sam element docieplany. Zobaczcie Państwo, tutaj mamy dwa tysiące piętnasty rok ściany budynku przed dociepleniem, dwa tysiące osiemnasty po dociepleniu i aktualny dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, jak zachowują. Mamy masę wilgoci. Po prostu docieplono ściany od środka, zapomniano o odcięciu izolacji i dopływu wody kapilarnej z terenu. Też nie jest rozwiązaniem pro, problemu wy, wykonanie iniekcji, tak? Cięcie. Musimy usunąć wilgoć od tej przepony iniekcyjnej po same fundamenty. Także to powinno zostać zaprojektowane. Może tą teorię nie będę już chodził, bo panowie przede mną to już dosyć w miarę czytelnie opowiedzieli, ale zobaczcie Państwo, te ocieplenie tą samą warstwą termoizolacji po stronie zewnętrznej, wewnętrznej, jeżeli chodzi o, prze, o temperaturę wewnętrzną powierzchni a pomieszczeń, się nie zmienia, jest takie same. Problem jest z kondensującą wilgocią, jeżeli mamy docieplenie po stronie wewnętrznej, prawda? W tym miejscu, w miejscu styku termoizolacji z przegrodą. Powstaje tak wykroplenie, kondensacja i co, o co chodzi? Chodzi o to, żeby jak najmniejszy opór kapilarny posiadała ta warstwa, która jest docieplającą, żeby właśnie umożliwiła odpłynięcie i odparowanie tej wody do wnętrza pomieszczenia. A co z tym się wiąże? Przy projektowaniu też musimy uwzględnić wentylację takich pomieszczeń. To nie tylko docieplenie przegrody, ale także ruch, tej, ruch tego powietrza w środku. Nie będę się tu zatrzymywał nad tym. Proszę Państwa, takie docieplenie, no to jest rażący, tak, widok, ale tak powinno mniej więcej wyglądać docieplenie metodą od środka. Dlatego, że te, o których mówił pan Żurawiecki, tak, dobrze mówię? Żurakowski. Tak, no przepraszam. Ale o których pan wspomniał, właśnie te miejsca słabe, te mostki liniowe tutaj będą nam ciągle się przypominały. Tak samo docieplenie nie może występować tylko po jednej stronie przegrody, bo mamy wtedy koncentrację strumieni ciepła i one będą wychodziły w narożniku. Wtedy albo stosujemy takie rozwiązanie, jak ja tu powiedziałem, niezbyt ciekawe, albo też jakieś kable grzewcze, tak, które nam powiedzmy podniosą temperaturę narożnika powyżej temperatury punktu rosy. I wracam już tylko do sednum sprawy. To jest w dwa tysiące dziewiątym, nie wiem, czy mnie słychać, dziewiętnastym roku docieplony, docieplony od środka budynek z tysiąc osiemset trzydziestego roku. Zobaczcie Państwo, zastosowanie folii od środka spowodowało tak, że powiedzmy no, wilgoć tam teoretycznie docierała, ale kondensująca wilgoć nie odpływała, powstał na wełnie mineralnej grzyb. I ten grzyb po prostu został potem już tą wełną usunięty. Wprowadzając płyty Multipor, wprowadziliśmy też czujniki do monitorowania tego, tych przegród. One są zaznaczone tutaj punktami czerwonymi jeden, dwa, trzy, cztery. Na dole pokazane są, jak ich zamontowanie, w jakiej formie, a więc w warstwie zaprawy klejącej pomiędzy płytami Multipor a, a, a ścianą. Zobaczcie Państwo tutaj, no, to jest symulacja obliczeniowa, która mniej więcej pokrywa się z tym, co uzyskujemy w badaniach. Czyli proszę zobaczyć, tutaj najważniejszym dla nas elementem jest to rozkład temperatury, rozkład wilgoci w przegrodzie. On na początku był dosyć różny, z tej uwagi, że zastosowano do przyklejania płyt różne, różne zaprawy, nie te pochodzące z systemowego rozwiązania i stąd też to były skoki wilgoci. One po dwóch latach ustabilizowały się i dzisiaj mamy stabilną wilgotność właśnie na styku ściany z, z multiporem. Natomiast temperatura, wiadomo, tak się kształtowała, jak, jak pozwoliła na to pogoda zewnętrzna. Kolejnym przykładem właśnie to jest naj, najsłabszym chyba materiałem w budownictwie jest drewno, a tym bardziej jest drewno stare, jak to ocieplać. Tutaj wiele, wiele słów już padło, w jaki sposób, jak te materiały mają wyglądać dyfuzyjnie, jak kapilarnie i rzeczywiście, proszę Państwa, próbowaliśmy, spróbowaliśmy rozwiązać ten problem, który potrwa, te badania potrwają kilka lat. Badania na Politechnice Opolskiej, połączyliśmy dwie komory klimatyczne, stworzyliśmy naturalne warunki klimatyczne klimatu zewnętrznego, czyli takiego otoczenia jak mamy tutaj, i klimatu wewnętrznego pomieszczeń. W tej chwili te badania są prowadzone, to jest model taki zaprojektowany, który został potem, o może to pominę, o, to jest model, który został rzeczywiście wdrożony. Po prawej stronie macie Państwo wymurowaną w wymiarze rzeczywi- w, w rzeczywistym ścianę skrępowaną konstrukcją drewnianą. Cegła zwykła, nie miała to dla nas znaczenia tutaj rodzaj cegły, ponieważ tematem nie była kondensacja w strefie cegieł, tylko po prostu na styku ocieplanego drewna z warstwą termoizolacji. Jak to wyglądało, to Państwo tutaj widzicie. Zastosowaliśmy dziesięć, czyli czujników, z tym, że jedna sonda, tutaj ta sonda, która jest, była jako taką, takim urządzeniem, które, że tak powiem, weryfikował nam te badania tymi czujnikami, tak jak tutaj napisałem S T H osiemdziesiąt pięć, jaka ich jest czułość, to Państwo widzicie, one są monitorowane non-stop. W tej chwili prowadzimy, i, aha, to było tam dziewięć, dziewięć, osiem czujników na stronie, po stronie wewnętrznej, dwie po stronie zewnętrznej, żebyśmy widzieli, jak się w warunkach klimatycznych zachowuje zewnętrzna powierzchnia drewna. Po prawej stronie Państwo widzicie komorę z wykończonym już materiałem, znaczy ściana z wykończonym multiporem, tą powierzchnią zewnętrzną. No i to są pierwsze badania, nie mam chyba tyle czasu, żeby je omawiać, ale proszę zobaczyć klimat zewnętrzny, mamy temperaturę, jak się kształtowała, a więc utrzymywanie temperatury na poziomie około dwudziestu trzech stopni wewnętrznej i około sześćdziesięciu procent wilgotności względnej. Tak jak tutaj Państwo widzicie, ona potem była zmieniana i do tych Do tych zmian wilgotności i temperatury zewnętrznej przy stałej temperaturze wilgotności wewnętrznej Prowadziliśmy badania na czujnikach. Ona rzeczywiście, ta wilgotność względna się tutaj zmieniała skokowo, ale była na tyle stabilna, że na odcinkach utrzymywania się tej samej wilgotności i temperatury na zewnątrz, ona też była stabilna w drewnie. Jak Państwo widzicie, wilgoć, wilgotność masowa już tu po przeliczeniu drewna nie przekracza trzynastu procent, a więc taka dopuszczalna, ta, która w konstrukcjach drewnianych uznajemy do obliczania wytrzymałości w ogóle drewna, czy powiedzmy trwałości drewna, no to jest taka optymalna piętnaście procent, tak? Maksymalnie do osiemnastu procent, jeżeli w warunkach klimatu wewnętrznego stosujemy. Nie będę się dalej zatrzymał, proszę tylko zwrócić uwagę na, na te końcówki. Ta wilgotność masowa na, na styku drewna właśnie wynosi dwanaście, dwanaście, dziewięć, dziesięć procent. Jest to pierwszy okres badawczy. Na razie temperatura, jak Państwo tutaj zauważyliście, do dziesięciu stopni obniżyliśmy temperaturę zewnętrzną, ale będziemy ją obniżać dalej do minus dwudziestu i tak samo z tą wilgotnością będziemy operować dużym przedziałem wilgotności, żeby po prostu ocenić, jak to drewno po jakimś czasie się zachowa. W międzyczasie weryfikujemy program, tutaj był program Delfin, który był wcześniej wspomniany. My tutaj operujemy programem W F I dwa, tym dwukierunkowym przepływem wilgoci i ciepła, i weryfikujemy. Pierwsze obliczenia nie wskazują na to, jakie wyni-, na te wyniki, które otrzymaliśmy. One były znacznie są korzystniejsze od tych pozyskanych w obliczeniach symulacyjnych. Ale myślę, że zweryfikujemy trochę te równania pod kątem właśnie drewna, drewna wbudowanego, żeby powiedzmy te moduły obliczeniowe dostosować do konkretnych przypadków właśnie nieogólnego obliczania z ogólnych wskaźników też z pięćdziesięciu lat zebranych dla danego regionu. Ja tylko tyle miałem, dziękuję, bo wiem, że panie doktorze się już mieściłem.